Jestem tutaj przy wejściu. Jojo obiecał, że mnie oprowadzi i pokaże tutaj wszystkie zakamarki. Także przedpremierowo jeszcze oglądam. Otwarcie jutro, czyli w sobotę, przynajmniej jutro względem kręcenia. I zobaczymy sobie tu te ciekawostki, zobaczymy sobie te wszystkie miliony, które tutaj zostały wtopione w to, żeby zrobić to muzeum. I zapraszam na podróż.
Witam ślicznie. Tym razem nie będę krzyczał tak jak na Book Game'ie, bo zauważyłem na nagraniach, że na Book Game'ie jednak za bardzo krzyczałem do mikrofonu. Słuchajcie, robię z wami szybką rundkę po Wheels and Heels, która otwiera się w sobotę 9 marca. Dla nas już jutro, dla was nie wiem, jakie masz tempo montażowe.
Zobaczymy.
Ale zrobimy sobie takie szybkie przejście, pokażę te najważniejsze rzeczy i zaraz pan Paweł pokaże więcej szczegółów.
Tutaj zrobili takie dwie lalki, takie duże, tylko one są troszkę większe niż zwykły człowiek, bo ja jako zwykły człowiek czuję się tutaj niższy o głowę i jest mi niekomfortowo.
Słuchajcie, pierwsza strefa, która ma już zaskakiwać, czyli strefa Star Wars. Są autka ze Star Warsów i nie tylko autka, bo są też statki ze Star Warsów i tak, to też są Hot Wheelsy. I mamy lalki ze Star Warsów, w ogóle chyba jedne z moich ulubionych lalek, bo nie spodziewałem się, że można zrobić R2-D2 w formie kobiety. C-3PO to już prędzej, ale R2-D2 w formie kobiety jest czymś zjawiskowym. Jest też prawie goła baba ze Star Treka, to tutaj. I masa, masa rzeczy już w samej tej gablocie, przecież jest parędziesiąt różnych eksponatów. Dalej, różne serie nazwane i będą takie autka, które są w pudełkach, bo są one jakieś powiązane z filmami, z serialami, z komiksami, z bajkami, z różnymi rzeczami. Hot Wheels robi takich kolaboracji bardzo dużo, ale też te troszkę bardziej premium rzeczy, na przykład bardzo duży DeLorean, bo w skali 1 do 18, a nie w standardowej skali samochodzików Hot Wheels. A na dole takie duety, Team Transport, seria, w której przedstawiane są samochody wraz z ich na przykład naczepami albo ciężarówkami, w których są transportowane na tory. I tak tutaj się wszystko przewija. Autka z lalkami, autka z lalkami. To jest seria Holiday. Podobno bardzo dużo dziewczyn w Polsce w dzieciństwie chciało mieć takie lalki, ale ich za bardzo w Polsce nie było. Nie umiem się ustosunkować, jak byłem dzieckiem, chciałem Bionicle. Ale lalki też są spoko i są naprawdę ładne. Masa różnych rzeczy związanych z bajkami, związanych z filmami. Jest też trochę retro rzeczy. Tu na przykład są takie mocno retro bajki pokazane. Także to się w ogóle będzie przewijało. Czy serie Disneyowe, czy serie z Pixara. Prawda jest taka, nie kłamiąc, że tutaj po Wheels and Heels trzeba by się przejść tak przynajmniej z 5 razy. Za każdym razem się znajdzie coś innego. Jest tego tak dużo. Tu więcej oczywiście autek. I w tym są też autka wyciągnięte z opakowań. To jest seria Mainline, czyli takie najbardziej zwyczajne autka, chociaż kolekcjonerzy bardzo lubią je przeszukiwać, bo można trafić na tak zwane treasure hunty i super treasure hunty. To tak jakbyście wyciągnęli kartę Pokémon, która jest holograficzna, czyli świeci. Czyli niby zwykła, ale trochę lepsza. I właśnie na to się poluje w Hot Wheelsach. Poza tym dalej bajki, bajki.
I jeszcze więcej bajek.
Ja za dzieciaka nie miałem takich cudów jak oryginalne samochodziki, no ale za takiego kaczora Donalda to pewnie dałbym się tutaj pokroić.
Tutaj taka pierwsza fajna sekcja, znaczy pierwsza fajna, same są fajne sekcje, ale to jest taka, która dla ludzi nie znających żadnej nawet popkultury, filmów, ani nic interesuje, bo to są lalki z całego świata. Barbie z całego świata, więc różne kraje mają swoje przedstawicielki w formie Barbie i jest też lalka Barbie z Polski. Ustawiona, proszę bardzo, tutaj w tradycyjnym stroju.
Pięknie.
Są przeróżne. A jedna z fajniejszych, na przykład tak jak sobie oceniamy, to jest chyba ta hawajska. Bardzo fajnie wymyślona. Ta sukienka z...
Jak ta Vaiana, czy Moana, czy zależy od wersji.
No, czy ktokolwiek jest na Hawajach.
<laughs>
Na dole jest lalka MC Hammera z kasetą. Normalną, działającą kasetą. Także nawet MC Hammer dostał swoją lalkę. I za mną strefa, w której są różne lalki fashionista oraz takie bardziej specyficzne lalki, bo jest na przykład lalka, która jest działającą kamerą. A obok lalki, których nie każdy by się spodziewał, że istnieją, bo są to lalki niepełnosprawne. Są tutaj lalki na wózku, jest lalka, która jest po chemioterapii, a ta to w ogóle jest ciekawa, bo to jest lalka na wózku, ale to jest wózek do zjeżdżania na nartach. Nie wiedziałem, że w rzeczywistości takie rzeczy istnieją. Dopiero dowiedziałem się dzięki lalce, także to jest mega ciekawe. Dużo więcej autek, automaty do grania,
Wow.
także można sobie pograć.
I tak to wygląda przy tych automatach. Ja to tutaj mam pokazywane z detalami i oczywiście ja wszystko widzę, ale świadomie tego nie kręcę. Zobaczcie sobie sami, jak to tu wygląda. Wpadnijcie na Kazimierz i wtedy będzie wszystko widoczne. A jak złapiecie kogoś takiego jak Jojo, to może nawet się uda, żeby wam coś opowiedział.
I witam w strefie historycznej. Słuchajcie, tutaj mamy solenizantkę. Gdy my to nagrywamy, jeszcze jest jeden dzień do 65. urodzin pierwszej lalki Barbie. I to jest właśnie ta lalka, która już 9 marca w sobotę, czyli w momencie, gdy otwieramy Wheels and Heels, obchodzi swoje 65. urodziny.
I się nie starzeje. A tu jest autko z kiblem. Coś dla fanów Star Warsów. Samochodzik będący R2-D2. Samochodzik będący Baby Yodą. I samochodzik w kolorze C-3PO. To ja mam pytanie, jaka jest idea zbierania Hot Wheelsów? Czy to się zbiera na ilość, czy to się zbiera na serię? Jaki jest klucz do zbieractwa Hot Wheelsów?
Można by powiedzieć, że nie liczy się ilość, tylko jakość, ale w ogóle zbieractwo Hot Wheelsów jest tak skonstruowane, w ogóle to jest mega motyw, jeśli chodzi o to, co firma Mattel wymyśliła, Że można zbierać na 50 różnych sposobów. Po pierwsze, patrząc tylko na te podstawowe Hot Wheelsy z tej tak zwanej serii Mainline. Jak weźmiemy sobie kartonik od takiego Hot Wheelsa, to on po prawej stronie ma taki kolorowy pasek z nazwą jakiejś serii. No i tutaj macie rozłożone różne autka z tej serii, na przykład w tej strefie są autka ta policja i to co na dole to jest seria Rescue, a na przykład te bardziej kolorowe autka, które za chwilę zobaczycie, czyli cała ta półka to jest na przykład strefa samochodzików serii X-Racers. I jak to kolekcjonować? Można kolekcjonować na różne sposoby. Ktoś może kolekcjonować stricte na przykład serię X-Racers, bo mu się podobają i chciałby mieć autka z tej serii. Spoko, kolekcjonuje w tym kierunku. Są tacy, którzy kolekcjonują autka tym, jak wychodzą, bo mimo że one mają nazewnictwo na pudełkach, to autka w ciągu roku wychodzą w tak zwanych case'ach. Mam na przykład case A roku 2023 i w tym case'ie wychodzi 250 autek. I te 250 autek jest podzielone na te mniejsze serie właśnie X-Racers, Rescue i jakie tam sobie jeszcze wymyślimy. Więc są tacy, co kolekcjonują cały case. I chcą mieć na przykład cały case A, czyli 250 autek, które się w nim zawierają z roku 23. Potem może wyjść case B, case C i tak dalej, ich może wychodzić więcej. Więc to już są dwie formy kolekcjonowania. Można kolekcjonować autka na przykład Treasure Hunty, czyli te rzadsze, które się mogą trafić wśród zwykłych autek, albo Super Treasure Hunty, czyli te jeszcze rzadsze autka. Jak ktoś się nie chce bawić w szukanie po sklepach, to firma Mattel też wychodzi z pomocną ręką, bo na koniec roku można kupić wszystkie autka na raz. I na przykład wszystkie Super Treasure Hunty, które wychodzą w danym roku, można kupić za $250 bodajże, no ale też liczba tych boksów, które można kupić, jest limitowana i dość ciężko to zrobić. Albo kolejne etapy, czyli te bardziej premium serie. Mieliśmy na przykład obok, jak się obrócimy kawałek w wasze prawo, to mamy bardzo dużo autek z serii Fast and Furious. Oczywiście to też są różne, przeróżne serie, więc ktoś na przykład może kolekcjonować te właśnie serie związane z Fast and Furious albo z jakąkolwiek inną serią, którą sobie wymyśli Hot Wheels, albo po prostu może kolekcjonować te auta, które lubi. Jeśli ktoś jest wielkim fanem muscle carów, to będzie kolekcjonował tylko muscle cary, nie patrząc na to, z jakiej są serii. Jeśli ktoś jest fanem Nissana Skyline'a, to będzie kupował każdą wersję Nissana Skyline'a, nie patrząc na to, w jakiej jest serii. No i oczywiście są też te takie bardziej premium rzeczy, które za moment będziecie mogli zobaczyć.
I teraz podobno przechodzimy do strefy bogactwa i lansu, także zobaczmy, co tutaj jest przygotowane.
Witam na antresoli, w największym pomieszczeniu i tym najbardziej premium pomieszczeniu z tego wszystkiego, bo rzeczywiście mamy tutaj magiczne rzeczy. Są serie filmowe przeróżnych lalek, mamy Piratów z Karaibów, mamy 007, mamy Zmierzch, mamy Igrzyska Śmierci. To nie jest jeszcze takie premium. Premium zaczyna się mniej więcej, ta ściana jest taka naj, naj, jeśli chodzi o lalki. Tu mamy w ogóle lalki związane z królową Elżbietą, z rodziną królewską. Widzicie, wystarczy po prostu, że jesteście księżną Dianą, dobrze pamiętam, to była księżna Diana, i bierzecie ślub i wam zrobią lalkę Barbie. Tego po prostu. Więc już wiecie, co musicie robić w życiu, jeśli chcecie swoją lalkę Barbie. Ale na przykład jest też lalka Fabergé. Tak jak są jajka Fabergé, te strasznie drogie porcelanowe jajka, to mamy tutaj lalkę Barbie Fabergé. Ciekawostka, gdy ona przychodzi w tym pudełku, to jej dłonie oraz nogi są zabezpieczone taką specjalną gąbką, żeby nic tam się z nimi nie wydarzyło. Więc to jest bardzo ciekawy przedmiot, a o dziwo wcale nie jest tutaj jakimś jednym z droższych przedmiotów, jeśli chodzi o lalki. Dużo różnych, różnych stylizacji. Najdroższe w lalkach są chyba wszystkie te sekcje związane z modą. Mamy tutaj przeróżne projektantki mody, przeróżnych projektantów mody. No i za to się cenią. Jeśli chcecie sobie kupić stylizację od Very Wang w prawdziwym życiu, musicie za nią dużo zapłacić. Jeśli chcecie kupić taką lalkę, to też musicie dużo zapłacić. Tu są dwie najdroższe lalki w muzeum. Yves Saint Laurent, bo chyba tak się to poprawnie czyta. Każda z tych lalek kosztuje około 30 tysięcy złotych za sztukę. Także, tak jak mówiłem, no tutaj robotę robią właśnie te modowe rzeczy. Tutaj mamy nawet z podpisem jedną lalkę. Kolejna ciekawostka, nie zauważyliśmy tego podpisu na początku, także nie wiedzieliśmy, że on tam jest. Nie mamy tylko lalek Barbie, mamy też jedną bardzo znaną lalkę tutaj. Jak Paweł podejdzie w odpowiednie miejsce, jeszcze bliżej, jeszcze bliżej. Zanim zejdziemy na dół, jeszcze tak, tu gdzie widzieliście laleczkę Chucky, czyli jedną z bardziej znanych lalek na świecie, mamy świetną serię Dia de Muertos, czyli serię stylizowaną na postacie związane z meksykańskim świętem zmarłych, nazywającą się właśnie Dia de los Muertos. A poniżej Pan Syren, jedna z dziwniejszych lalek, <laughs> ale też bardzo dobrze wykonana. Trzeba przyznać, że prezentuje się naprawdę dobrze.
Mrał. Taka fajna koleżanka.
Dzisiaj ją ubraliśmy, także jest już gotowa i czeka na pierwszych gości, ale słuchajcie, tutaj na dole antresoli mamy bardzo dużo Hot Wheelsów, drogich Hot Wheelsów. Ogółem, jeśli chodzi o efekt tego wszystkiego, jeśli chodzi o ceny, z Hot Wheelsami na przykład nie do końca jest tak jak z Lego. W Lego macie bardzo dużo figurek kosztujących po kilka tysięcy dolarów. Bardzo łatwo wejść sobie na Bricklinkę i sprawdzić, że jest masa figurek za 3000 dolarów. W Hot Wheelsach, oczywiście najdroższy Hot Wheels świata, chyba ostatnia jego transakcja sprzedażowa to było 170 tysięcy dolarów. Podobno są dwa egzemplarze na świecie, a jeden gościu, który ma takiego Hot Wheelsa, ubezpieczył go na 1 000 000 dolarów, więc teoretycznie jest warty 1 000 000 dolarów. Ale to wiemy, jak to jest z cenami u kolekcjonerów, tak? To są troszkę czasami wybujane te ceny. Ale rzeczywiście są takie serie jak RLC, Redline Club, które są naprawdę poszukiwane i drogie. Tutaj jest dość spory rozrzut, bo są autka za 50 dolarów, są autka za 250 dolarów, albo jest na przykład takie autko jak to tutaj na środku, które w ogóle znalazło się w tej gablotce przypadkiem. Powinno być w innej gablocie, ale co ciekawe, w innej gablocie jest też. Czyli mamy dwa takie autka i takie autko kosztuje jakieś 10 tysięcy złotych. To jest chyba takie najdroższe autko, które tu posiadamy.
Plastik.
Tu obok nas jest seria takie Hot Wheelsowe San Diego Comic Con. Tak jak w LEGO macie figurki z San Diego Comic Con, tutaj też są przeróżne zloty kolekcjonerów Hot Wheels. To też są samochodziki limitowane. Większość z nich jest wydawana w nakładzie. No tutaj mamy 1 z 4000, 1 z 3,5 tysiąca, 1 z 2000. Niestety z tyłu opakowań są takie bardzo fajne hologramy, gdzie mamy dokładny numer podany, no ale nie da się wyeksponować wszystkiego naraz. Ale no na przedzie widać, jak mało tych autek jest. Dalej przeróżne inne ciekawe serie. Hot Wheels też chciało bardzo w NFT, więc też zrobili autka, do których były dołączone tokeny NFT. Seria niezwykle droga, ale co się stało z NFT, każdy dobrze wie. Czekamy na rychłe zmartwychwstanie. Może wtedy się wszyscy ozłocą. Dalej cała seria RLC, czyli tych Hot Wheelsów właśnie Redline Club. To są Hot Wheelsy, które trzeba, żeby kupić, trzeba być w specjalnym takim płatnym klubie od firmy Mattel, właśnie tym Redline Club, i wtedy można na dropie takiego Hot Wheelsa kupić. Ale też nie ma gwarancji, bo to są po prostu dropy. Często jest tak, że gdy taki samochód się pojawia, to zanim zdążycie kliknąć dodaj do koszyka, to już jest wyprzedany. Niestety tak to tutaj działa. Kolejna fajna seria to Boulevard. Aktualnie mamy 80 autek z tej serii. Co roku wychodzi około... W zeszłym roku chyba wyszło 15. To są auta naprawdę jeżdżące po Stanach Zjednoczonych. Czyli tak jak mamy Lego Ideas i wymyślacie własne Lego i je wysyłacie do Lego i możecie, wiecie, mogą stworzyć zestaw na podstawie waszego pomysłu. Tak tutaj to są autka tworzone na podstawie prawdziwych samochodów z ulic Stanów Zjednoczonych. Więc każde to auto, które zobaczycie w serii Boulevard, można spotkać na żywo, jak się ma trochę szczęścia, na ulicach USA. Więcej bajek, gier i bajek, i przekąsek, i różnych fajnych rzeczy.
Nie no, to jest przemega po prostu. Hot Wheelsy, Skittlesy, w M&M'sy, Milky Way, że tak tylko ograniczę się do nazw słodyczy, które kojarzę. Naprawdę, naprawdę jest wow. A to jest podobno wyjątkowo cenny egzemplarz z M&M'sów złoty Volkswagen Kombi.
Słuchajcie, tutaj są już rzeczy retro. Wyszliśmy z powrotem na ten poziom, gdzie się wchodziło. To jest taka ostatnia strefa w Wheels and Heels. Są rzeczy retro i nie tylko, no bo oczywiście są tutaj matchboxy dość współczesne. Druga firma, która kiedyś walczyła z Hot Wheels, ale ostatecznie Mattel też wykupił Matchboxa, więc to wszystko należy do tej samej firmy matki. Ale mamy tutaj te wszystkie stare Matchboxy. Wozy, powozy i inne dziwactwa, które jak się im przyjrzycie, to są naprawdę świetnie zrobione, świetnie odwzorowane i bardzo dokładne. To jest super w tych autkach i ja uważam na przykład, że Matchboxy są po prostu dokładniejsze i lepsze niż Hot Wheelsy pod kątem wyglądu i dopracowania. Tu jest cała seria Collectibles nawiązująca do różnych marek. Coca-Cola, McDonald's, Hershey.
Tu jest coś, co Ci się spodoba, Paweł, ponieważ zobacz, jaka tu jest firma.
O,
To nie jest przypadek, bo na dole mamy logo tej firmy na pudełku. I Corgi Toys naprawdę nawiązuje do pieska Corgi.
jakie piękne, śliczne.
Są też autka firmy Dinky, autka firmy Ledo. Jest nawet taka firma, jesteśmy na ulicy Kupa. Mamy autka firmy Siku. Tak, żarty fekalne, to się nigdy nie nudzi. Autka, więcej matchboxów, tych starych serii właśnie matchboxów z pudełek od zapałek, tak? Matchbox z angielskiego pudełko do zapałek. I to była idea matchboxów, czyli autka, które mieszczą się w pudełku po zapałkach, a mimo ich wielkości są naprawdę dobrze wykonane, są metalowe, odwzorowują wiele fajnych szczegółów. No i przede wszystkim Matchboxy mają trochę więcej tych autek większych, o troszkę większej, a raczej mniejszej skali niż Hot Wheels. No i więcej znowu dużych autek z Matchboxa z różnymi opisami, więc można się czegoś dowiedzieć. To są rzeczy, które są oficjalnie dołączone do opakowań Matchboxa. Hot Wheels mocno stawia na własne wymysły. Matchbox jednak bardzo mocno stawiał na właśnie pokazywanie prawdziwych pojazdów. Tu jest jeszcze seria na koniec już w zasadzie Coca-Coli. Świetne lalki, bardzo fajny taki styl pin-up, super oddają klimat tych lat, tego co nam się kojarzy z takimi klasycznymi amerykańskimi reklamami Coca-Coli, więc jest tego całkiem sporo. I ostatnia taka strefa, ostatnie wow. Znaczy tu jeszcze jest dużo w ogóle autek z Matchboxa. To są autka nie Hot Wheels, tylko Matchbox. Też je rozpakowaliśmy z takich luźniejszych, klasycznych serii. I za mną rzeczy, o których powiedział nam tak naprawdę nasz kolega Nowciak, który bardzo mocno zajmuje się modą, artystami. Są to auta powstałe w kolaboracji Hot Wheels i Arshama, czyli amerykańskiego artysty z Nowego Jorku. I w tym mamy jeden fajny unikat, bo mamy autko z jego prawdziwym, autentycznym podpisem.
A tu jest taka ścianka naprzeciwko baru, z której będzie można coś kupić. I na razie tutaj widziałem ceny zakupu, to jest grubo, a ceny sprzedaży pewnie będą takie, żeby coś na nich zarobić. Także słuchajcie, jeśli komuś się spodoba jakaś laleczka stąd, no to wyjdzie troszkę biedniejszy, ale będzie miał bardzo fajną laleczkę. I co mogę powiedzieć? Kawał historii tutaj jest. Na pewno sporo rzeczy dla wielbicieli lalek, dla wielbicieli samochodzików. Dla mnie nie jest to historia dzieciństwa, dlatego że ja się tym nie bawiłem. No jednak Lego u mnie wygrywa. Natomiast no, sporo osób znajdzie tutaj na pewno coś dla siebie, przede wszystkim jakieś odniesienia do filmu, nawet ostatniego Barbie na fali popularności, na pewno się tu zbiorą tłumy. Zdecydowanie miejsce warte odwiedzenia, tylko trzeba wziąć ze sobą troszkę pieniążków, jak idziecie z dziećmi, bo może być wesoło, jak Dziecku się spodoba jakaś lalka i się okaże, że trzeba ją kupić, a ona kosztuje tutaj całkiem sporo. Także pamiętajcie, że jest to też sklepik kolekcjonerski i trzeba tutaj przyjść z ciekawym portfelem, żeby coś sobie ciekawego wziąć. Lalki i samochodziki sprowadzane z całego świata. Jeśli byliście w Bricks and Figs, no to z pewnością kojarzycie, że tam różne zestawy są i różne figurki są i różne rzeczy kolekcjonerskie, także tutaj jest podobnie. No znowu chłopaki zainwestowali sporo kasy w to i nie po to, żeby mieć najbiedniejsze rzeczy. Pozdrawiam serdecznie, kanał Miry i jego ego subskrybujcie, być może będzie jeszcze więcej takich ciekawostek z różnych ciekawych miejsc. I odwiedzajcie Wheels and Heels.